Możesz i oni mogą, za moją zgodą i nie pytaj, o co loto. Ludzie po ulicy swoje zwłoki wloką, a zazdrośni głupoty plotą, bo to na szyi złoto, podobno wory wypchane flotą. Oto Fonos nowy projekt rozpoczął, zapodaje tłusty rap nad gęstą chmurą dymu. Z samego środka podziemia synu, śląskiego rewiru, samego dobrego teamu. Stylu hardkorowego, zawija to w cygaro, bo to flow, zabija go, reprezentujemy zło. Z całą tą familiadą się rymem jak zarazą, nigdy palcem nie pokażą, w ryj nie powiedzą, bo się nigdy nie odważą. Chory zamęt, głupim pierdoleniem podpisałem swój testament. FNS zawijamy i hardkorowe słowo, reprezentujemy stronę południową.
Brudne Południe, pewnie słyszałeś o tym klubie, pewnie słyszałeś, płytę dalej tylko dałeś. To jest ten rap, tak jak to są te bity, bez znaczenia, normalny chłopaki z podziemia.
To Katowice, miasto kocham, nienawidzę, szare ulice, dzięki nim właśnie ja piszę. Setki powodów, setki godzin my na rogu, codzienna najebka i no pizdy nieraz setka. Setka była, twardzieli porobiła, była. Policyjna grupa łydka, to szara codzienność, małolaty stoją już na banie. Pokitrani czysto to widać już na planie, a to matka syna zostawiła. Nie ma litości dla takiego skurwysyna. Polityka, weź śmiechu proszę cię nie tykam. Wojny terroryzm, cały Śląsk jest na to chory. Jak sam nie widzisz, pomysłów ja nie szukam z głowy. Pomysłów ja nie szukam głowy.
Jesteśmy stąd, wiesz, zapraszam na terapię. Kolejne wersy drapie, w oknach przyczajeni kapie. Ja bucha łapię, w głowie rymy, bity, sample. Lecę na relaksie, my robimy to tak właśnie. Wjeżdżamy znów z grubej rury i tu weter, grube chmury. To brudne południe, epicentrum tej kultury. Krajobraz, w którym dominują szare mury, jebane garnitury i ich wypasione fury. Przy sobie coś masz, no to zważ na każdym kroku, bo tutaj w każdym bloku pełno społeczniaków wokół. Na każdym kroku, na każdym rogu pełen orient. W każdej bramie życie pisze osobne historie. Jadę spokojnie, dalej pozostaję w formie. Jestem spokojny, joint uleczy mnie w chorobie. Pierdolę fobię, jaram konopie, swoje robię. Dla każdego prawilnego jointa puszczę w obieg. To ten zakątek, to południowa strona kraju. To Katowice, miasto haju, przyjedź, zobacz sam, ziomalu. Pozdrowienia prosto z kopalnianej dżungli. Jej serce ciągle dudni, z tego jesteśmy dumni.
Silesia Crime!
Silesia Crime!
Z Bogiem!